Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taki kolorowy miksik, mega pensja, perły, rubiny, super linia. Zobaczymy, czy będą super. Czas na premię i neonowe 7, 35 zł wkładu. Także kochani, trzymajcie kciuki, a ja się biorę za drapanie. W neonowym 7 trzeba znaleźć czarną siódemkę albo zieloną, która podwaja, a najlepiej to gwiazdkę i nam potraja wygraną. Szukamy tych siódemek albo gwiazdek. I co mamy? Mamy zieloną, ale dwójkę, ósemeczka zielona, czarna trójeczka, ósemeczka czarna. Dalej, no dziewiątka to w lawendowej. Tu szukamy siódemki. Da czy nie da? Na razie jest trójka, piątka, czwórka i coś jeszcze? Tak, i piątka. No niestety neonowe 7 nie okazało się być zdrapką wygraną. Teraz czas na premię. Tutaj szukamy dodatkowo portfela. Zdrapka z numerem 13. A mamy 17, o 13, 6 i 25. To są nasze wygrywające liczby. A my mamy trójkę, 31, stanowczo za wysoko. Dalej siódemeczkę, no oboczek, 19, 16 też obok, jeszcze mamy jeden rząd, 8, no 24 też oboczek, 14 też obok, jedyneczki nie mamy i ostatnia 11, no też pusto. Teraz zrobimy sobie linię numerem 39. Sprawdzamy, no szukamy motylka. Jest, mamy jeden, jest drugi i mamy tutaj. Myślę, że wszystko fajnie widać jest. Możemy troszeczkę powiększyć.
Ok, teraz jest ok. Tak, tak to leciało. Dobra, to teraz mamy koronę. Korona, tu jest korona, jest kolejna i koniec. Dalej wiatrak. Mamy. Tu jest wiatraczek. Tu mamy i tu mamy. Dobra, na razie sama, zaraz nie będzie. Popcorn. No mamy. Tutaj nie ma, tu nie ma i tutaj nie ma. Jeden. Łódź. Mamy. O, tu korona jeszcze. Uhuhu. Dobra, tu mamy łódź. Tu jest łódź. Co dalej? Słonik. Tadam, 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 tadam. Na dole. Mamy słonika. No to teraz gwiazda. Tu nie ma, tu nie ma, tu jest. I tu mamy. Teraz sakwa. Kolejny symbol. Słońce. No, ale u nas słońca też nie ma, cały czas pada. Kwiatek. Mamy. I tu mamy kwiatuszka. Dalej balony. Mamy. Tu mamy. Tu mamy. I są na dole. Co teraz? Serduszko. Nie ma, nie dali serca, ale ja wam wysyłam serduszko. Okulary mamy. Zdrapka bez serca. Leżak. Tu nie ma, tu mamy. Przydałby się parasol, bo pada. Ok. Teraz piłka. Piłkę mamy. I mamy piłkę. Czapka. No zimno jest, ale czapki nie dali. Księżyc. Mamy księżyc. Przydałby się krzyczący kuki, ale jest schowany. Za bardzo rozrabia. Podkowa. Tu mamy klucz do serca. Dali biedronkę, której nie ma. Rower. Tęcza by się przydała. Arbuz by się przydał. Ptaszek by się przydał. Klucz. No.
Co dadzą? Kraba. Krab jest tu. I ostatni symbol cytryna. Mamy cytrynę i mamy kolejnego, kochani, dzisiaj pustaka. Dobra, to może perły coś dadzą z numerem 17. Oj, dawno nie drapałam tych perełek. I co mamy? 32, 34, 37, 11 i 21. Może na szczęście. I patrzymy. 17 nie dali. Mamy, kochani, naszyjnik. Jest naszyjnik. A naszyjnik wygrana tylko ta, która tam jest. Dobra, ale jest coś. 26, 24 nie ma, 28 nie ma, 19 brak, 38 obok, 12 obok, 21 się obróciło, 23 nie ma, 15, mamy jeszcze dwa rzędy, 29 nie ma, 31 bok, 36, zobaczcie jakie złośliwce, 13 nie ma, 18 nie ma, tutaj 16 nie ma, 22 obok, 14 nie ma, 27 nie ma i 39 nie dali. Naszyjnik daje nam 25 zł. No to fajnie. Świetnie, szkoda, że nie razy dwa. Mamy 25, mamy 8 stopnia wygrana, pięknie. Pięknie, to nie dycha. Dobra, cieszę się bardzo. Mamy jedną wygraną. I już większą połowę. Co na to pensja? O, też 13. No dobra. Oby była szczęśliwa. 32, 47, 35, 15 i 44. Szukamy. 37 nie ma. Trójki nie dali. 45 nie dali. 49 za wysoko. 11 nie ma.
43. No widzicie, tu 5, tu 43. Złośnicy. 24 nie ma. Dwójeczki nie ma. 41 nie ma. 19 brak. 4 nie ma. 33 obok. 17 nie ma. 46 też obok. Mega pensja, pół wygranej już mamy. 31 obok. 34 obok. 7 nie mamy. 16 obok i ostatnia 25 nie ma. To co? Wygrały nam tylko nasze perełki. Dał nam naszyjnik 25 zł na 35 dycha do tyłu. Lotto musi być zawsze górą. Ja się z Wami, kochani, żegnam i do następnego odcinka. Buziaczki. Pa, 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 pa.